Dzień dobry moi kochani. Dopiero wstałam. To jest taki filmik otwarcie oczów i przywitanie się z wami. Także jeszcze jestem zaspana. Mam jeszcze takie oczy, takie ojejku. Ale powiem wam, że wczoraj był super wieczór, naprawdę. Spontaniczny bardzo. Tak. <laughs> Siedzimy sobie w kuchni z córką i nagle w radiu Piekary mówią, że jest dzisiaj disco z DJ jakimś tam panem nad zalewem Rogoźnik. To jest no, Wojkowice, Bobrowniki. Ci, co są gdzieś z okolic Śląska, będą kojarzyć, natomiast no, nie będę tłumaczyć <laughs> osobom, które są dalej, bo to i tak nie ma sensu. W każdym razie piękny zalew. Nieduży, ale bardzo taki klimatyczny. Byłam tam pierwszy raz. Po prostu wsiadłyśmy w auto i pojechałyśmy. A co? Na disco. Takie pod chmurką na plaży. Pierwszy raz tam byłam. I tam dużo takich, jest taki plac, gdzie stoją namioty, są rodziny z dziećmi. Taki klimat jeszcze tak lat 90., coś takiego. No i były te właśnie zabawy, ale nie byłyśmy tam długo. Chwilkę się pobawiłyśmy i pojechałyśmy do Katowic. To już filmik z nocnego życia Katowic widzieliście. Przeszłyśmy się Mariacką, zjadłyśmy pizzę. No i tak było fajnie. Jeszcze był plan, żeby iść na dyskotekę <laughs> do Pomarańczy, tam, która jest na rynku dyskoteka, ale nie, już nie miałyśmy siły i odpuściłyśmy ten temat. Może kiedyś się wybiorę. Ale powiem Wam, że jednak jest coś takiego we mnie nadal, że boję się przejść wśród ludzi, gdzie czuję na sobie wzrok, że jest na tyle jakoś tak Ciasno tak, że po prostu jak się idzie, to po prostu mam wrażenie, że wszyscy na mnie patrzą. Nie wiem dlaczego mam takie dziwne wrażenie i po prostu ogarnia mnie taka nieśmiałość ogromna i nie wiem, co ze sobą zrobić. No to jest właśnie ten lęk społeczny i wczoraj go może nie było widać na filmikach, ale później jak siedziałyśmy z Weroniką, tak, jadłyśmy tą pizzę, no to ona właśnie mówi, że zauważyła, że ja się tak strasznie wycofuję, że się boję, że nie powinnam, że nikt na mnie nie patrzy, że to jest tylko moje złudzenie. A mi się ciągle wydawało, że się wszyscy na mnie patrzą i tak mnie oceniają i krytykują. I to takie straszne uczucie. I nie umiem się tego pozbyć. I w domu jak kręcę, ja wiem, że jestem oceniana, krytykowana, ale ja tego tak nie odczuwam jak w rzeczywistości, bo tu jestem sama, czuję się bezpieczna w domu i komentarze, jakie by nie były, to zawsze mogę ich nie czytać. Natomiast tu mam taką konfrontację, że po prostu spotykam się z żywymi ludźmi na ulicy w ogromnym gwarze. Weronika stwierdziła, że nikt na mnie nie patrzy, a ja mam po prostu wrażenie, że to jest po prostu jakby taki egzamin, że wszyscy na mnie patrzą i oczekują jakiegoś zachowania, nawet nie wiem jakiego, które po prostu mam mieć. No. I tak idę przez tą Mariacką, pełno ludzi, gwar, a ja po prostu taka wystraszona, nie wiem czemu i dziwne uczucie. No, także pochodziłyśmy sobie po tych Katowicach i czuję się dzisiaj super, jak wstałam, ponieważ po pierwsze jakaś forma relaksu, po drugie czas spędzony z moją córką jest czasem bezcennym i nie za dużo mamy takich możliwości. Znaczy pewnie byśmy miały więcej, gdyby nam się chciało, ale no, każda ma na swoje jakieś sprawy i raz nam się nie chce, raz nie możemy. Ale wczoraj właśnie żeśmy się tak zgadały i pojechałyśmy na ten zalew w Rogoźniku, później przejście się przez Katowice, wspólna rozmowa, wspólna pizza. I to są takie rzeczy, moi kochani, najpiękniejsze i najważniejsze, żeby móc porozmawiać z własnym dzieckiem.
W ogóle z bliską osobą. I wczoraj jeszcze też miałam taki fajny kontakt z moim ojcem, bo no to jest dość taki trudny człowiek i często się denerwuje. A wczoraj właśnie powspominaliśmy <laughs> pewne pamiętne historie i śmialiśmy się z tego. I też tak poczułam taki super uczucie takiego właśnie błogiego stanu szczęśliwości i to jest takie miłe, że można porozmawiać sobie tak, tak z drugą osobą i do tego jeszcze z rodziną, bo no sami wiecie, że nie zawsze z naszą rodziną udaje się porozmawiać. Jest dużo jakichś spraw, które są nierozwiązane. Często się kłócimy. No i to tak różnie z tym bywa. No natomiast ja wczoraj miałam takie fajne uczucie, że jestem na swoim miejscu, że jestem z moją córką, mamy świetny kontakt. Chociaż mimo tego, że spędziłyśmy fajny wieczór, to po południu miałyśmy taką troszkę spinkę ze sobą, spięcie. I już było tak właściwie dość ostro. No, ale po południu już było fajnie i udało nam się dojść do jakiegoś porozumienia. I udało nam się jechać na ten wieczór. Obydwie miałyśmy różowe sukienki, więc byłyśmy takim dziwnym zjawiskiem. <laughs> Mama taka już taka ze zmarszczkami, nie? Miniówka, a córa długa sukienka. Zresztą widzieliście ją tam na filmiku, bo przez chwilkę przemknęła tam mi przez kamerę. Taka piękna dziewczyna w różowej sukience z długimi włosami. No i tak. Dzisiaj taka pogoda jak na razie wietrzna, bezsłoneczna. Chyba przyjemna. Zaraz sobie zrobię kawkę.
Wyjdę może na balkon, ale już nie będę robiła dodatkowego monitoringu, tylko sobie tutaj z wami posiedzę jeszcze chwilkę. No i tak sobie to wspominam teraz ten wieczór wczorajszy. Bardzo mi się podoba, że Polacy zaczęli wychodzić, że nawet w takim starszym wieku siedzą na tych ławeczkach. Najbardziej mnie zaintrygowała pani, która grała na fortepianie, bo w Katowicach są dwa fortepiany rozstawione do publicznego grania, można przyjść. Trzy chyba właściwie. Jeden był na dworcu, nie wiem, czy jeszcze jest. Jeden jest na Stawowej przy tak zwanej fontannie Żabka i jeden jest na rynku. I na Stawowej przy fontannie siedziała pani, która grała na sucho, ponieważ grała na zamkniętej klapie fortepianu. Ja nie wiem, czy ona umiała grać. Wyglądało, że umiała, ponieważ te palce świetnie się poruszały po tej pseudoklawiaturze drewnianej, jest po prostu na zamkniętej klapie tak grała sobie. To było niesamowite. Nie wiem, czy klapa była zamknięta w jakiś sposób, czy po prostu ona sobie tak wymyśliła, że nie będzie grała, tylko będzie udawała, że gra. Niesamowite. Taka, nie wiem, jak to powiedzieć, taka pantomima, taka. Miałam zrobić jakiś taki filmik, ale nie wypada robić tak bez zgody osoby filmiku, chociaż raz tam kiedyś nagrałam bezdomną, która grała na fortepianie, przepięknie też grała. Także ludzie naprawdę mają talenty i bez względu na status społeczny. No i tak super. Później jeszcze była taka para przebrana w klaunów. Pani była w takim stroju też a la clown i pan. I też tam sobie stali, jakieś takie scenki odtwarzali, jakieś opowiadali chyba jakieś kawały, śpiewali, jakieś karaoke tworzyli dla ludzi. Też się spotkałam z tym w Polsce pierwszy raz, natomiast spotkałam się z czymś takim w Paryżu, płynęliśmy Sekwaną i to było niesamowite, że co kawałek na brzegu Sekwany coś się działo. W jednej części siedziała młodzież i rozmawiała, dyskutowała, w drugiej następnie jakieś 20 metrów dalej Na brzegu para ćwiczyła jakąś scenę do teatru. Oni byli ubrani właśnie w jakiś taki strój kostiumowy i widać było, że to była jakaś sztuka. Trochę dalej ktoś grał na skrzypcach, ćwiczył. Trochę dalej ktoś grał na gitarze. Później jakiś chór śpiewał, też ćwiczyli. No niesamowite. Sekwana po prostu była jednym wielkim widowiskiem sztuki i takiego eterycznego życia miasta. Bardzo, bardzo to też miło wspominam ten odbiór w ogóle tych scen. No, a i w Katowicach właśnie spotkałam coś takiego jak ta para ćwicząca do teatru, to właśnie taką parę klaunów, nie wiem, no, takich kolorowych ludzi w każdym razie. Bo nie mieli twarzy pomalowanych, tylko mieli taki strój przypominający troszkę klauna. Tak do końca nie wiem, co oni tam robili, ale to było takie ciekawe. <laughs> No i odkryłam, że w Tychach do prawie końca września jest wystawa dzieł Beksińskiego w Starym Browarze. Ja nie wiedziałam, nigdzie mi nie trafiła się reklama tej wystawy. W każdym razie muszę złapać Anię, jak tylko się uda. Znaczy Ania akurat wyjeżdża na kilka dni i pewnie jej nie będzie, ale może we wrześniu nam się na początku uda na tą wystawę pójść. No, nigdy nie byłam na wystawie jego prac, więc jeżeli jest taka okazja, to trzeba iść. No, także, że fajnie, że akurat zauważyłam ten plakat i mogę też, no na pewno jeżeli pójdę, to zrobię Wam jakiś fajny filmik. I tyle, no. Dobrze, kochani, życzę Wam miłego weekendu, miłej soboty. Mam nadzieję, że jest chłodniejsza już, bo widzę, że ta pogoda tak troszeczkę stonowała, troszkę mniej tego słońca, tego żaru. No wczoraj było rzeczywiście bardzo gorąco. Coś tak dziwnie skrzeczy, nie wiem, jakiś ptaszek. Pierwszy raz taki dźwięk jakiś, no, pewnie nie słyszycie, bo jest dość daleko, ale gdzieś tam go słyszę, dziwny dźwięk. Także moi drodzy, bawcie się dobrze. Jak macie okazję, to wyjdźcie gdzieś na miasto, wyjdźcie ze swoimi bliskimi, wyjdźcie się pobawić, wyjdźcie posiedzieć. Tak po prostu się zrelaksować. To też jest jakaś forma odstresowania, chociaż hałas, który był, który tam gdzie ja byłam, to po prostu też mnie troszkę zestresował, ale z drugiej strony zrównoważyło się to z tym, że byłam z moją ukochaną córeczką i mogłyśmy spędzić ten czas razem. I no, bawcie się, po prostu bawcie się życiem, obracajcie go jak magiczną kulę <laughs> w rękach. Bawcie się, bawcie się. Żyjcie po to, żeby czuć, żeby odczuwać emocje, a im więcej pozytywnych emocji, tym wasze życie będzie piękniejsze. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.